Serwus! Z tej strony Chudy Dredd i wiem, że pierwsze pytanie, które się stałym widzom nasuwa, gdzie jest Fisheye? Fisheye jest, ale nie w tym odcinku, dlatego że ostatnio zrobiłem ankietę na moim kanale, gdzie zapytałem się was, czy chcecie powrotu do H D, czy jednak Fisheye, e, retrokamera, czy wam to obojętne i dużo osób zdecydowało, że jednak ta jakość H D jest fajna, szczególnie kiedy coś pokazuje, co fajnie by było widzieć. E, Fisheye nie znika, ale będzie gdzieś tam elementem tego kanału, a nie głównym, e, główną kamerą, którą nagrywam, przynajmniej póki co. I nie bójcie się, na streamach Fisheye zostaje. Dzisiejszy vlog, dzisiejszy materiał jest materiałem unboxingowym, bo jak, jeżeli oglądacie transmisję live na tym kanale, wiecie, że zrobiłem ostatnio zamówienie z Japonii. Kupiłem trzy rzeczy z Japonii i przyszła do mnie właśnie ta oto paczka e, i chciałbym ją razem z wami otworzyć, zobaczyć, jak to wygląda. E, opowiem wam, jak to zamówienie wyglądało, ile, co, ile, ile dałem, za co i w ogóle jak to wszystko przebiegło. Dlatego no ja się nie mogę doczekać, bo długo się zbierałem e, z zamówieniem tych rzeczy i cieszę się, że w końcu są, dlatego e, otwórzmy to. No i tak, myślałem, że mnie nie oclą, ale mnie oclili, więc pierwsza opłata, e, powiedzmy najbliższa terminowi tego unboxingu, to jest e, samo cło, które mnie wyniosło przed chwilą te sto pięćdziesiąt złotych. Czekajcie, ten list przewozowy to ja wywalę stąd. Natomiast jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak szybko zawartość tej paczki do mnie dotarła. Okej, mamy to. Mamy to, słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy w tym dzieciaku. Okej, to jest zawartość tej paczki. W sumie dosyć spoko zabezpieczone, w sensie tak przyczepione do jednej ścianki, że można tym rzucać w miarę i ten karton zewnętrzny, ponieważ jest luźny, to to trzyma. E, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz kosztowała mi jakieś trzy dychy. Wam się pewnie tu będą wyświetlały jakby rzeczywiste ceny tego wszystkiego. Pierwsza rzecz, która przyszła, jestem w ogóle pozytywnie zaskoczony tempem tej wysyłki, bo to jakiś tydzień trwało czy coś. Co prawda dałem za nią ze sto pięćdziesiąt złotych razem z prowizją tej strony, ale nieważne. Nie rzucaj tym, Olek. Pierwsza rzecz. To jest napęd D V D do mojego laptopa. Jak wiecie, mam laptopa z Japonii, Panasonic C F S Z sześć. I ten laptop, ten laptop sprowadził mi mój tata, jak był w Japonii. E, przywiózł mi go, e, ale no to było tak, wiesz, wie, wiecie, tak na spontanie, że a dawaj, przywieź mi tego laptopa e, takiego, leć tam na Akihabarę, na pewno znajdziesz. I, i nawet wiecie, to nie było tak, że ja chciałem jakiś konkretny model, po prostu takiego jak ten, czy to będzie z nowszą i piątką, czy ze starszą, nieważne. E, ale zapomniałem mu zaznaczyć, żeby ewentualnie zwrócił uwagę na to, czy napęd D V D jest w tym zestawie i dużo z tych laptopów po prostu ma wymontowany ten napęd, nie ma go fabrycznie, ale ma zaślepkę, żeby go założyć. I właśnie tutaj jest on sprowadzony z Japonii. Będę mógł go sobie dorzucić. To jest dokładnie napęd do mojego modelu. Eee, D V D Multi. Jestem ciekaw. No pewnie zrobimy jakiś odcineczek z montażu tego. Eee, bo to jest, to jest jakaś tasiemka chyba do niego po prostu? Ja nawet nie wiem, szczerze mówiąc. Czy to się tasiemką montuje? Chyba, chyba tasiemką. Jeszcze się okaże, że, e, że, że nie pasuje. Nieważne, no jak nie pasuje, to nie pasuje. Trudno, nie kosztowało to dużo. Trzy dychy, a jak robiłem paczkę, to mówię, żal nie dać tych y, trzech dyszek. W ogóle naliczyli mi sto czterdzieści złotych tego cła? Nie, nie cła. Watu mi naliczyli sto czterdzieści złotych. To jest trzydzieści. Nie, no dobra, mogło tak być. Znaczy, trochę za dużo mi się wydaje, bo oni se oszacowali tę wartość. Trochę przesadzili chyba. Druga rzecz, którą mam. O, widzę, że przysłali z zasilaczem. Czego się nie spodziewałem, bo myślałem, że będzie bez zasilacza. O, to jest całkiem spore. Druga rzecz tutaj w tym zestawie to jest Nintendo D S, a dokładniej Nintendo D S i L L czy X L, nie wiem, są jakby dwie nazwy na tego D S a. E, czyli konsolka od Nintendo. Ja mam D S a, ale mam D S a Lite'a. Zawsze chciałem wersję i, bo jarało mnie to, że za dzieciaka, że jest taka, powiedz, ej, ona jest w super stanie. Jarało mnie za dzieciaka to, no dobra, ekraniki trochę porysowane. Jarało mnie za dzieciaka to, że ta wersja i jest taka, no i jest, y, ma połączenie z internetem lepsze i w ogóle. Trochę zawiasy luźne, ale kiedyś się, no taki, te zawiasy takie słabiutkie tutaj już widzę. Ale grać można. No i to jest też ta wersja X L, nie? Czyli ta większa. Ciekawe, czy, czy jest bateria naładowana. Jest jakaś karta pamięci. Karty pamięci nie ma. O D S-ie też na pewno sobie odcinek zrobimy. <gasps> Działa! Jest naładowane. Oczywiście menu w tym D S-ie jest y, po japońsku. Y, natomiast w żaden sposób mi to nie przeszkadza. Już widzę, że w ogóle przyciski są troszeczkę inne niż w wersji Lite, bo są takie dużo płytsze. Y, mam już do niego kupioną ładowarkę, mam już do niego w ogóle kupionego takiego ochronnego case'a, mam gdzieś w szafce R cztery, żeby sobie gry na kartę S D zgrywać, więc, więc będzie można kombinować. A mam, mia-, miałem taki plan, żeby się japońskiego pouczyć, więc może chociaż ten alfabet jakoś bym sobie poogarniał, <laughs> przez to, że to jest... No dobra, nic, nieważne, jest, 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 jest. I ten, y, on mnie kosztował, słuchajcie, śmieszne pieniądze, bo jak taka konsolka na Allegro kosztuje pod pięćset złotych, tak za tego dałem sto osiemdziesiąt. Wiadomo, że trzeba doliczyć to, ten, ten V A T, który mnie naliczyli, trzeba doliczyć wysyłkę, no ale wciąż, nawet jeżeli zamówiłbym tylko tego D S a za sto te osiemdziesiąt dziewięć złotych, sto dziewięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych V A T u z tej całej paczki to jest trzysta czterdzieści i te sto pięćdziesiąt złotych, e, wysyłki i prowizji strony, z której to zamawiałem, to wciąż wyszłoby mi taniej za samego tego D S a niż jak miał to kupować na Allegro. No okej, na Allegro miałbym wersję angielską, a nie japońską, ale still, jakby To jest D S, tu, tu nie potrzebujesz mieć angielskiego języka w menu, bo tylko wchodzisz w gry i grasz. I uwaga! Gwóźdź programu. Coś, na co czekałem najbardziej i taki, powiedzmy, main, główny element tej paczki. Gwóźdź programu. Już się jaram, słuchajcie, ale zanim to yy, te koszulki blaff kropka p l, one już są dostępne. Jest wersja czerwona, jest wersja biała, którą mam teraz na sobie. Kupujcie nowe koszulki, są mega kozackie. Back to Bluff. I przechodzimy do elementu topowego z tego całego zestawu. To jest, kochani, coś, o czym na polskim YouTubie nie słychać. Na angielskim YouTubie ledwo co. Jest to telefon komórkowy. Jak wiecie, ja mam trochę świra na punkcie takich rzeczy. Znaczy, dostałem świra, w sumie nie wydawałem na to za dużo pieniędzy, ale w końcu sobie go kupiłem. Jest to Kyocera Digno dziewięćset dwa K C. Oh man! Jest to telefon z Androidem, bez ekranu dotykowego, ale z Androidem osiem, e, który kosztował mnie dwieście osiemdziesiąt złotych. E, wiadomo, że bez tych wszystkich innych opłat. Em, słuchajcie, no mega mi się podoba. E, i, i jasne, jest to taki telefon, mam nadzieję, że... Mm, mam nadzieję, że uda mi się dzięki niemu troszeczkę oderwać się od smartfona. Zobaczymy, czy w ogóle on się włączy mi teraz. Ale w ogóle jest w bardzo ładnym stanie. Jak czytałem o nim, to było napisane raczej, że jest w takim stanie średnim i takiego chciałem. A tutaj naprawdę, słuchajcie, no te Japończyki dbają o, o ten sprzęt. Na pewno jak się pobawię tym telefonem, to będzie o nim... Włącza się! Mam nadzieję, że nie ma simlocka w ogóle. E, znaczy nie ma, było napisane, że nie ma, ale wiecie, wszystko się może zdarzyć. E, mam nadzieję, że ten telefon y, działa i, i, i jak się nim trochę pobawię, no to wrzucę, nagram o nim jakiś, jakiś dłuższy materiał. Digno. Póki co pierwsze wrażenia są w ogóle super. Myślałem, że on jest trochę mniejszy, ale i tak on jest z tych mniejszych keitai telefonów. Eee... I muszę sobie włączyć tłumacza. No nieważne, pobawię się tym telefonem, słuchajcie. Eee, mm, a z wami się już żegnam, bo to jest tyle, jeżeli chodzi o paczkę z Japonii. Trzy rzeczy. Zamawiałem przez stronę From Japan. Eee, One Map From Japan, coś takiego. Dam wam linka w opisie, to nie był Zen Market, eee, bo tam są chyba tańsze opi- o, o, opisy niż na Zen Markecie. Ej, i działa! Trzeba tylko język zmienić. Czy, czy chcesz, aby ekran gotowości miał dostęp do lokalizacji twojego urządzenia? No dobra, pozwól. Niech mnie śledzą. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek. Widzimy się w następnych materiałach i na transmisjach na żywo. Pozdro!